Cześć, ja jestem Magiczny, a w dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię o Kebciu. Temat na odcinek sami wybraliście w ankiecie, a jeżeli to właśnie ty chciałbyś wybrać pomysł na kolejny odcinek, to zostaw takiego samego czerwonego subika tam na dole oraz łapeczkę w górę. Przypominam, że trwa świąteczny konkurs, jeżeli chciałbyś wziąć udział, to sprawdź opis, a ja zapraszam was do materiału. Zacznijmy od tego, że Kebcio o imieniu Bartłomiej, aka Kula 13, jest młodym nastoletnim chłopakiem, który osiągnął ogromny sukces na polskim YouTubie. Czemu uważam, że ogromny? Dowiecie się o tym, jeżeli dokładnie obejrzycie ten odcinek. Przekopałem wszystkie stare filmy Kebcia, wszystko co nie wiadomo i jak wiecie, mam dla was zawsze kilka ciekawostek, o których warto wiedzieć i myślę, że was znowu czymś zaciekawię. Jak wiecie, jak to każdy lepszy Fortnite'owy player lub youtuber, nie zaczynali wszyscy od Fortnite'a, prawda? Ponieważ żeby się wybić na YouTubie, potrzeba jednak trochę czasu, nawet kilku lat. Tak samo było z Kebciem. Kebcio na początku tej swojej właśnie przygody z YouTube'em nagrywał Minecrafta. Najstarszy filmik, jaki można zobaczyć na jego kanale, ma on 5 lat i jest to Zgonfaus Wojk 4 do 1. Sam nie wiem, co to znaczy, ponieważ ja się nie interesuję Minecraftem, ale jak wiecie, zdobył on tam 6600 wyświetleń, co nie jest małym wynikiem i wydaje mi się, że Kebcio na pewno miał starsze filmy, tylko że po prostu je ukrył na prywatny status lub niepubliczny, ponieważ nie podobały mu się i nie chciał, żeby one dalej widniały dla jego widzów. Patrząc dalej, filmy Kebcia nie zdobywały zbyt wielkiej popularności, aż do wrzucenia filmu, gdzie zagrał on 1v1 z Freezem. Moi drodzy, nie jestem w stanie tego twierdzić, czy to był prawdziwy Freeze, czy to jednak fake, no bo ja wtedy nie interesowałem się Freezem i nie wiem, jaki on miał wtedy nick w Minecrafcie. A jak możemy zauważyć, był to naprawdę dobry ruch z jego strony, ponieważ zrobił to naprawdę kozackie wyświetlenia w porównaniu do innych filmów. I odbył się ten odcinek 3 lata temu, czyli na pewno Kebcio znowu tutaj gdzieś ukrył swoje filmy, ponieważ niemożliwe, że robił takie przerwy. Po filmie Freeza możemy zobaczyć już tylko filmy z Fortnite'a, jakieś noscope'y, nie wiem, co to ma do końca znaczyć, to są chyba jakieś highlightsy, chociaż nie wiem do końca, tak mi się wydaje po obejrzeniu tego, ale sami sobie zobaczcie kawałek i ocencie sami.
I know when you text me, girl, I don't always reply. Well, you're not an angel either, you can't even fly. I notice you think that you know shit. All this shade that's coming at me, I wonder who throws it. They can't see the vision, boy, they must be out of focus. That's a real hot album, homie, I wonder who wrote it. Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just the throwaways. This shit still so cold when it drop, it's gonna be a motherfucking snow day.
Następnie Kebcio obrał sobie bardzo fajny content z większymi Fortnite'owymi youtuberami, jak na tamte czasy, gdzie grał z nim 1v1, jak na przykład Tucker, czy Radowity, czy na przykład Święty Hycel. Było ich naprawdę dużo, dużo więcej, ale jeżeli sobie chcecie sprawdzić, sobie wejdźcie na kanał Kebcia Jest ich tam naprawdę multum. Również do tego dokładał różne jakieś tutaj swoje, nie wiem, place'y z turniej, gdzie wygrywał on pieniążki i to naprawdę dobrze się przyjęło to już na jego kanale i myślę, że z tego zrobił fajną serię, gdzie dużo widzów się o nim dowiedziało i robił naprawdę większe wyświetlenia, dużo większe niż miał subskrypcji, czyli na to, co wszyscy właśnie oczekują. Moi drodzy, właśnie w tym momencie wytłumaczę wam, dlaczego uważam, że Kebcio jest ogromną osobą i youtuberem. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu #spoceniec, a ja przypnę ci serduszko. Uważam, że Kebcio jest wielkim youtuberem nie ze względu na jego subskrypcje, lecz ze względu na jego znajomości, ponieważ jako tak mały youtuber, mało istniejący jeszcze w internecie, grał z takimi gwiazdami jak Mr. Savage, Nyhrox, nie wiem, Mongraal, Benji Fishy. Moi drodzy, o takie znajomości byłoby nawet trudno samemu Jacobowi, a co dopiero takiej małej osobie, jeszcze wtedy mniejszej niż teraz, Kebciowi. Według mnie wielkie brawa dla niego, że potrafił się tak ustawić i przy tym robiąc tak ogromne wyświetlenia, na przykład przy 2v2 z Benji Fishem i Mongraalem, Kebcio zrobił prawie pół miliona wyświetleń i myślę, że wtedy właśnie wbił wtedy bardzo dużo subskrypcji. Następnym jego krokiem do wybicia się na YouTubie po kontencie z 1v1 zapołał content na Mongralu, nie dosłownie, ponieważ grał on na rozdzielczości czy na sprzęcie Mongrala, przez to dużo osób go oglądało, ponieważ jak wiemy, dużo osób lubi takie filmy oglądać jeszcze przy wykonaniu Kebcia, naprawdę fajnie się to oglądało. Przez to Kebcio też myślę, że nałapał bardzo dużo nowych subskrybentów. Następnym jego bardzo potężnym krokiem w karierze było wygranie bitwy streamerów, którą wygrał z dominacją większą od drugiego miejsca, naprawdę o wielką ilość punktów. I wtedy dla Kebcia naprawdę otworzyła się sława, jeżeli chodzi o content Fortnite'a w Polsce, ponieważ bardzo dużo go osób poznało i bardzo dużo osób się o nim dowiedziało, ponieważ do bitwy miało około 400 tysięcy subskrypcji. A jak możemy zobaczyć po odcinku, gdzie wstawił on jak wygrał bitwę streamerów, zrobił on 320 tysięcy wyświetleń. Dla mnie to jest bardzo dużo. I oczywiście dostał on bardzo dużo nowych subskrybentów. A tutaj macie kawałek gameplayu z tej oto bitwy streamerów.
Słuchaj, brachu. Manojek, ty kurde, nie moim skinem, słuchaj. Gruby jest mój, pamiętaj. Pamiętaj, kurczę, gruby jest mój, słuchaj. Pozdro, smile, pozdro. O, to jest cookie, to widać. <clears throat> Odpuść cookie. <clears throat> Gdzie to leci? O kurde. <clears throat> <clears throat> Mili zajebiście. Let's go. On jest spanikowany. Let's go! Let's go! Let's
Jak widzicie, chłopak dominował tam konkurencję, wygrywając z 14 fragami, a ludzie zobaczyli, że jest naprawdę dobrym graczem, a Kebcio umiał połączyć bardzo dobry gaming z rolą youtubera i bardzo dobrze się w tym odnajdował, przez to zachęcił bardzo dużą widownię do właśnie zasubskrybowania jego i oglądania oraz śledzenia jego twórczości. Kolejnym bardzo potężnym również krokiem ze strony Kebcia było dołączenie do Team Bot. Jak wiecie, było w nim 4 youtuberów z kanału Zjednoczeni: Rafaelox, Sugar, Smarty, no i sam Kebcio. Tworzyli oni bardzo świetny team, ponieważ bardzo dobrze się dogadywali i tworzyli naprawdę super content, nagrywając razem ze sobą. Nawet wyjechali na swój własny obóz wakacje, gdzie mogli się spotkać i zjednoczyć, tak wiecie, realnie, a nie tylko przez komputer. Nagrywali oni razem bardzo dużo, przez co też do Kebcia doszło dużo nowych osób, ponieważ wiecie, z 4 kanałów powyżej 100 tysięcy zawsze na przykład jakiś tam nowy widz się trafił i zawsze ten zasięg był większy, nie tylko w stronę Kebcia, lecz w stronę jego właśnie tutaj partnerów z teamu, czy Smartiego, czy Zjednoczonych. Myślę, że bardzo ładnie się razem rozwijali, ale jak wiecie, no niestety team się rozpadł niedawno. Tak, moi drodzy, to prawda, Team Bot się rozpadł. Dzisiaj się o tym dowiedziałem, na kanale Zjednoczonych jest film o Teamie Bot, że się rozpadł, ponieważ Kebcio i Smarty zrezygnowali, ponieważ chcieli swoją stronę. Jak możecie zauważyć, Kebcio właśnie będąc w Teamie Bot rozwinął swoje skrzydła i naprawdę, jeżeli chodzi o zasięgi, poszedł w górę. Dużo osób się o nim dowiedziało i dużo osób zaczęło go oglądać. Organizowali oni własne turnieje, jeżeli chodzi o Team Bot z Computer Gaming Playground. Jeżeli ktoś grał, może się pochwalić w komentarzu, napisać w komentarzu hashtag grałem. No i co, to chyba tyle, jeżeli chodzi o historię Kebcia. Ma on w tym momencie 111 tysięcy subskrypcji. Jako młoda osoba jest naprawdę bardzo dobrze ustawiona w życiu. Też bym tak chciał, może kiedyś, widzowie, nam się uda, ale jak na razie bardzo bym Ci był wdzięczny, jeżeli zostawił subika i łapeczkę w górę. A już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć! Tutaj pokażę wam jeszcze końcówkę gierki, którą wygrali dawno temu na arence. Myślę, że wam się spodoba, ale no tak już tak naprawdę teraz się żegnam. Siemanko!